Cześć.
Witam, Fabian.
E, Fabian, jesteś z nami.
Z głupoty wysłałem es em es a, bo myślałem, że widelec. No i szczęście.
E, Czyli wbrew pozorom głupota procentuje.
Jak najbardziej.
To jest bardzo dobra maksyma życiowa, chyba się do niej zastosuję. E, a coś konkretnego musiałeś w tym es em esie podać?
E, nie, no tak jak e, było na reklamie w telewizji, zrobiłem co trzeba i, i stało się.
Fantastycznie, stało się tyle, że wygrałeś przejazd. Już za chwileczkę będziesz jechał jednym z wozów. Jak myślisz, którym?
E, Lamborghini, już to sobie załatwiłem wcześniej, także
Jak to sobie to załatwiłeś? To jak najszybciej.
tajemnica.
Mam tu napisane z Continentalem.
A chyba nie jednak.
Chyba jednak nie mówisz, tak? No dobra, no. Jakie masz tutaj daleko idące macki. Jak masz dobre, to będziesz jechał Lamborghini, jak nie Bentleyem. Też fajnie, swoją drogą.
No, jak najbardziej.
Ale też, też jedziesz bez dachu?
E, nie wiem, zobaczymy, tak?
Bo masz dwa Lamborghini. Ja ci powiem tak, że jeżeli już możesz sobie coś załatwić, to załatw sobie bez dachu, Spiderem.